Mikołaj Rudenko, list z Kozielska, 3 marca 1940 rok. Kochana mamusiu, list twój z dnia 3 lutego bieżącego roku wczoraj otrzymałem, na który śpieszę odpowiedzieć. Piszę na pryczach leżąc, gdyż całą noc bolała mnie głowa, dzisiaj postanowiłem nie wstawać. 11 lutego pisałem do was i posłałem do ciebie 100 złotych w liście poleconym. Nie wiem, czy dostałaś. Siedzę i czytam dzieła Lenina i Stalina, których wyczytałem dużo ciekawych rzeczy. I jak masz czas, radzę ci, by również zaznajomiła się, a zwłaszcza radzę przestudiować Konstytucję, punkt 19, gdzie wypisano twoje prawa i będziesz z nich korzystać. Wówczas nikt tobie krzywdy nie wyrządzi. Jak również poradź staremu, żeby sobie przeczytał i upomnij go, że w przeciwnym razie oddasz go sprawę do ispolkomu, który w Kamieniu jest, gdyż czytałem o tym w gazecie. Co tobie komitet prawnie dał, nikt nie ma prawa odebrać. Jeśli komitet daje tobie chleb, to jest do tego uprawniony właśnie konstytucją. Zresztą sam napiszę do starego i uprzedzę go, w przeciwnym razie zwrócę się do tutejszej władzy. Proszę cię bardzo, mameczko, nie marnuj swojego zdrowia. Może mnie prędko puszczą do domu, będę nadal zarabiał na kawałek chleba i naprawimy życie. Czy otrzymałaś zaświadczenie od miejscowych komitetów gminnych? Może mi oni przydały się, a zresztą jeśli ci to będzie sprawiało trudność, to daj sobie spokój. Proszę cię bardzo, mameczko kochana, dbaj o dziecko, pilnuj go w miesiącach wiosennych, jak również pilnuj swojego zdrowia i nie przepracowuj się. Czego mnie nie napisała, z kim żyjecie i u kogo? Napisałaś mi, że z nami stary, ale czy jego zmusiło razem zamieszkiwać? Czy wywiozła wszystkie rzeczy, jak stary podzielił drób? Czy czasami nie biegał po podwórku za ciocią? Na razie przerywam, muszę ubierać się, wzywają do przesłuchania. Wróciłem od komendanta z badania. Obiecał napisać do miejscowego komitetu, aby okazali ci pomoc. Będę starał się, żeby tobie dali jaką bądź posadę w urzędzie pocztowym, względnie innym. Proszę cię, mameczko, wytrzymaj na tym posterunku jako chlebodawczynia, zastępując mnie. Jak wrócę, to będę zastępował cię w praniu bielizny, myciu okien i innych rzeczy, których dobrze nauczyłem się tu. Posyłam ci parę złotych, może wymienisz i kupisz dla dziecka soli i cukru. W SSRR urzędnicy sumienni i Wyjmą, a co już jestem przekonany, dlatego też posyłam poleconym 100 złotych, to miejscowi nie wyjmą. Pisz częściej o wszystkim. Następny list będę pisać na początku kwietnia. To też życzę wam wesołych świąt. Całuję cię mocno, Kola.